Postaci z Bleacha, zgadnijcie którą.
Ale nie przez mikrofon.
Znaczy to ja to słyszę normalnie.
I to słyszysz właśnie nienormalnie.
No tylko Drakonowi opaskę na oko jebnąć i ten, postawić Irokeza i już może podbijać konwenty anime.
Po chuj mi opaska na oko.
Kolejne nawiązanie do Bleacha. Boże, ale z nas nerdy.
Yes. Mów za siebie.
Znaczy ja to pamiętam kiedyś to...
Nie no.
Albo nie, nie będę o tym wspominał, ten... Właśnie, muszę w końcu jakąś mankę zamówić z Bleacha. Do tej pory ten... Pieniążki z nie pozwala... Więc dlatego proszę was, żebyście... Albo nie.
Tak, bo wielki M nie ma za co sobie mangi kupić.
No. No, wyłączajcie adblocki, bo nie mogę sobie za co mangi kupić. Ale tylko Dracon, jedna sprawa. Na moich filmach nie namawiaj widzów, żeby klikali w filmiki, bo to jest zabronione. I Google za to ściga. Seryjnie mówię teraz.
Że co?
Jak masz partnera, to nie wolno klikać we własne reklamy, ani namawiać widzów, żeby tego robili za ciebie.
Mhm.
Więc na razie was proszę tylko o wyłączanie adblocków. Nie no, żartuję. Ja już ustaliłem. Jak nie zarobię z YouTube'a nic, to trudno. To ma być tylko hobby. Mam inne źródła dochodu. Jak na przykład wiosło sprzedaję.
Mhm.
Tak sprzedaję, że już od 3 tygodni te same wiosło próbuję sprzedać. Ale Dracon słyszał, fajne te wiosło, co nie?
Co, coś mówiłeś? Czekaj.
Fajne to wiosło, co nie?
A tak, no, wiosło, tak, super, jest wiosło, nie ma co. Oba są dobre.
No. Znaczy już sprzedane, co nie?
Oba są dobre, mają taki mocny... Wiesz, no. Nie znam się na wioślarstwie, wiesz, o co mi chodzi.
Znowu jakieś nawiązanie do One Piece'a, że o wiosłach mówisz?
To był twój pomysł. Z ciebie teraz wyłozi nerd.
Ja jestem taki trochę... Znaczy się... Ja tam nie biorę całego trybu, tego całego anime tak na poważne. Oglądam tylko dla rozrywki. Nawet się tam przesłania specjalnie nie doszukuję. To teraz tak Dracon powiedzieć, ta jasne, a wczoraj to mówiłeś, że to i tamto.
Dlatego jestem lepszy od niego.
Znaczy...
Widzicie, on już mnie nawet w tym wyręcza.
Znaczy z anime po prostu można się czegoś nauczyć, co nie?
Widzicie, jak go sobie wytresowałem? Widzicie, jak go wytresowałem?
I nie...
Już nawet mnie w tym wyręcza.
Cicho, jeśli już ktoś kogoś tresował, to ja ciebie.
Tak. Coś, widzisz? Już nawet mnie wyręcza w opierdzielaniu cię. Zasadniczo opierdzielasz sam siebie. Mój pierwszy sukces pedagogiczny. Zostanę nauczycielem.
Dobra.
Stworzę sobie małą armię i ruszę na Sejm.
Dobra, Dracon zniszczył mnie teraz psychicznie i nie będzie już więcej let's play, będą tylko filmiki instruktażowe, jak grać w pokera. Nie no, taki żarcik. Let's playe jak były, to i będą.
On grać w pokera.
No.
Wygrałeś kiedyś coś w ogóle?
Wpierdalam, nie, ale przegrałem 200.
Brawo. To możesz robić poradnik, jak nie grać w pokera.
Ale to było dawno.
O! Odwrotna psychologia.
Proste, po prostu wpierdalać cały czas.
To prosto. Robisz to, robisz let's play, ten gameplaya z tego jak grasz w pokera i róbcie wszystko to, co on, tylko odwrotnie.
No, czyli jak wpierdalacie Olina, to nie wpierdalacie Olina.
I tak dalej.
Tak, tylko że jak nie Olina, to co?
Albo lepszy pomysł. Nie wysługujcie się nim, tylko po prostu obejrzcie sobie instruktorze profesjonalistów.
Ty, mam tutaj osoby, mam tutaj laski parające się kido. Szamanki.
On jest naprawdę psychiczny.
<laughs> Nie no, dobra, żartuję. Nie no, bo faktycznie chyba trochę przeginamy z tym całym anime, no. Ej, Dracon, jak wspominałem, że mam się czuć tutaj swobodnie, to nie aż tak swobodnie.
Więc właśnie poczyniłem pewne statystyki.
Jakieś granice przyzwoitości.
Gramy od dobrych godzin, gramy od 40 minut i w ciągu tych 40 minut całe 36 sekund poświęciliśmy mówieniu o Heroesach.
No bo dobra, to ja teraz tłukę szamanki. Standardowa taktyka, czyli po prostu wykorzystać wampiry i duchy, które ciężko trafić, a Władimirem potem na...
Znaczy wampiry raczej łatwo trafić, duchy, ale wampiry...
Znaczy wampiry to one się regenerują.
Znaczy, z wyjątkiem książętów chyba. Nie, książęta też chyba.
No wszystkie się regenerują.
Skurwysyn. Najgorsze są Feniksy. Rozwalasz, rozwalasz, rozwalasz. No kurwa, odradzają się znowu. I znowu.
Tam, najlepsze jednostki chyba, których Dracon nienawidzi, to są te książęta wampirów.
Nie, jakoś się z nimi radzę.
A właśnie tak myślę, jaką by serią następną, jaką serię następną zrobić, co nie? O kurwa, ale...
Heroes 6.
No na pewno nie Heroes 6, bo nie mam zamiaru nagrywać na ślepo. Bo na przykładzie Dracona to wiem, że z reguły to się źle kończy.
Hmm?
Tańcz, głupia, tańcz.
Kogo tam na... A, szamanki.
Szamanów królem, królem być.
Na kurwę szamanki.
Nie no, król szamanów był kultowy. Chyba nie ma co do tego żadnych wątpliwości.
Właściwie jest dwa dubbingi polskie, jakie jedyne znam, jeśli chodzi o anime, to jest Naruto, też może by chociaż cały, i Król Szamanów.
I Shaman King właśnie.
A nie chciałbyś na przykład posłuchać, kurwa znowu to robimy? Trudno.
Znaczy,
Polskiego dubbingu do Bleacha?
niestety nigdy nie powstał i chyba nigdy nie będzie, bo
No bo przetargi te sprawy, wiadomo.
no, bo po prostu już chyba sobie myślą, że już oni tam dużo zrobili i tak, że już mają nieoficjalne tłumaczenie, to wystarczy.
Ale profesjonalny dubbing, Polakom całkiem dobrze te dubbingi wychodzą.
No, już nawet wiem, kogo by Cezary Pazura by ten dubbingował.
Kizukę.
Tak, chciałbyś, kurwa.
Nawet by, nie, może by pasowało.
Yumichike oczywiście!
Nie, ty wiesz, nawet by pasował.
You spin me round my...
Tak, to by nawet pasowało. Pazura.
Nie no, serio, czekaj, zalecenie dla widzów, zanim ten...
Kizukę.
Zaczniesz oglądać te filmy, przynajmniej bądź na 100. odcinku Bleacha. A nie, wróć, 100. to jest te z tymi, z bantami chyba, co nie?
Oj, już nie.
Nie, tak, na 103 chyba się kończył ten wątek.
Nie, tak, tak, nie. Nie, nie, nie tak, nie.
Po prostu obejrzyjcie Bleacha, najlepiej całego. Albo przynajmniej do odcinka pod tytułem Dziękuję.
Tak?
Bo moim zdaniem na tym się powinien kończyć anime.
No. Nie będę spoilować, ale faktycznie najgorszy <laughs> moment, żeby sobie zakończyć.
No właśnie, no taki nielogiczny bym powiedział.
Średnio. No mam problem. A, minus.
Menosy. <laughs> Menosy.
Tyś głupi, wiesz? Tyś głupi, wiesz?
Tak, tak wiem. Ale i tak moi widzowie mnie lubią. Z jakiegoś powodu oglądają moje filmy. Prawdopodobnie dla beki.
No ja właśnie nie wiem, o co im chodzi.
Dla beki, proste.
Z ciebie robią bekę.
No. Znaczy robię to, co PewDiePie oraz ten, Dem. 3000. Hej stary, są nowe koszulki z Demlandu w Demlandzie, do nabycia już, do nabycia. No, wszystko jutro, czy doba, czy dzień, doba to 24 godziny, wszystko jedno, to kurwa czekam, no, gra w labirynty wyszło z ekranu. <laughs> To ty grasz paseca Price? Dobra, tam nie będę. Chyba po prostu jebnę linka po prostu pod filmik do tego filmiku, bo nie będę wam go z pamięci całego recytował.
Chciałeś być kiedyś księdzem?
No już mam nawet brodę.
Nie popem, tylko księdzem.
Księdzem prawosławnym.
No to księdzem, nie zwykłym, nie popem, księdzem.
Tak. A zdefiniuj zwykłego, bo dla mnie zwykły to pastor. Buja.
Kurwa, ksiądz katolicki.
Nie, nie chciałem być księdzem katolickim.
Chociaż nie widziałbym cię w roli tłuszcza.
Znaczy, nie chciałbym być księdzem katolickim, bo dla mnie to jest przejebana robota. Żyjesz z tego, co ci na tacę dadzą. Chyba że jesteś katechetą, to wtedy to...
Wiesz, siłą rzeczy nie pracujesz. Dziwna to trochę praca, a i tak ci dadzą emeryturę. Poza tym księża jakieś tam pensje mają, coś ten z parafii.
Jak jesteś... Wiesz, wątpię. Księża od zawsze żyją z tego, co dadzą wierni.
Tak.
Czyli Polska to jest niezły interes. To jest niezłe miejsce na interes, bo tutaj pełno ludzi wie.
No. Tu są dwie fuchy, które najlepiej opłacają się. Ksiądz
Albo inżynier.
i poseł.
A, znaczy się poseł to trzeba mieć plecy, no. A wiesz, co jest najśmieszniejsze? Do żadnej z tych prac chyba nie wymagane są studia. Do księdza są wymagane seminarium.
No widzisz?
Tylko.
Znaczy nie, studia są wymagane, jeśli chcesz zostać posłem. Ale wiesz, jeśli chcesz być na przykład ministrem sportu, to studia psychologiczne w zupełności ci wystarczą.
Tak? Jakie? A tu. Znaczy ja z tobą mam tu niezłe studia psychologiczne.
Tak. Z tym, że ty jesteś królikiem doświadczalnym.
No chyba odwrotnie.
I zgadnij, kim ja jestem w takim momencie. Zgadnij, kim ja jestem w tej chwili.
Urahara Kizuka? Wiem, jestem niepoprawny. I ten.
Nie waż się wymawiać tego nazwiska w mojej obecności. Nie, nie umiem. Nie umiem.
Draco awansował na stanowisko drugiego kapitana.
Ło, wzmocniony lodowy promień, ja. Mój promień lodowy taki wzmocniony, wow.
Dobra, wiecie co? Wiem, że to może być niewypał ten film, więc zróbmy tak. Jak się komuś ten film nie podoba, niech po prostu go wyłączy. Niech go łapki nie świerzbią, żeby ten... napisać obraźliwy komentarzyk albo jebnąć łapkę w dół, tylko po prostu niech wyłączy ten film.
No.
Prosto.
Jeśli nie podoba wam się oglądanie ludzi chorych umysłowo oraz mnie, co wy robicie na YouTubie?
Dokładnie.
Tu trzeba być wariatem.
Czaj. Może skoczę po Bessie, bo w końcu na YouTubie koty się liczą.
No to muszę być włączyć kamerkę.
A no to już musiałem zminimalizować grę. To do kitu trochę.
No widzisz.
Chyba że fotobufem ten tak szybko walnę ten.
Sobie tu trochę. No dawaj. Na razie unikam jakichś takich bardziej złożonych walk. Tak nie wiem, czy tu się zabiorę.
Chociaż w sumie ja tam nie czuję się winny, się wydurniam. Rojo robi to samo. Czy tam Rojo, nie wiem.
Zoro.
Znaczy już nie, już mówię o YouTubie, nie o ten. O anime. I kto ma spaczony umysł?
A mi się skojarzyło. Co?
Zoro jest spoko. Odwal się od Zoro.
Tak, tylko dlatego, że ci się podoba postać, którą ten Seiyu
Nieprawda. Zoro jest zajebisty.
dubbinguje.
Nie. Zoro jest zajebisty, bo mnie zawsze bawi, że śpi sobie, wypierdalają cały dom i nagle on tylko... Jezu, co za ten... Co za brutalny sposób na wybudzanie zdrzemki. I nic mu się nawet nie stało. To mnie właśnie bawi. To jest cały... Ale sorry, taka prymitywna osoba jak ty tego nie zrozumie.
Prymitywno.
Eniki, beniki, jeli wareniki, eniki, beniki, kłos. Wyszedł sowiecki matros.
Bysielesz Madziarul?
Czy ja?
Bysielesz Madziarul?
Niet.
A wolałem spytać.
O, zrujnowana wieża należącego do gracza czerwonego.
Zajął ci wieżę?
Znaczy on tu przyszedł i wybiegł.
Przyszedł, przypiął i wypiął. Nie przypiął i przypiął i wypiął. No, nieważne. A.
Wiesz co? A w sumie